Spotkałem dziewczynę, urocza, że hej, myślałem, no bingo, to będzie tej. Lecz zamiast ognia, powiew lodowaty, i feedback jak z broszury, rób pranie i ścieraj graty. Mówiła, jesteś spoko, masz humor i wdzięk, ale w związkach to trzeba, no wiesz, więcej mięk. Pytałem, co było nie tak, dostałem poemat o tym, że kobieta ma okres, i że facet to temat. Nie do powiedzenia? Jak bagna i mgły, każda rozmowa jak błądzenie we śnie z kategorii bzdry. Czekałem naprawdę, a tu cytaty z poradnika, zero sensu, jak wegański kebab, bez mięsa, bez smyka. Więc poszedłem w noc, głodny życia i sensu, i nagle zobaczyłem święty znak w intensywnym błysku. Neon, kebab dwadzieścia cztery slash siedem, jak objawienie, to był mój czas. To było przebudzenie. Tortilla ciepła, jak przytulenie, mięso mieszane, jak boskie spełnienie. Sos mieszany, rajski potop smaków, w każdej kropli więcej prawdy niż w tysiącu babskich znaków. Kęs za kęsem, życie wróciło, wszystko, co było, nagle się rozmyło. Kebab nie kręci dram, nie rzuca fochów, nie znika w ciszy, nie szuka pochodów. Nie mówi, pomyśl, co mogłeś zrobić lepiej, tylko mówi, zjedz mnie, bracie, i żyj jak najlepiej. Miłość zawiodła, feedback był farsą, ale kebab w tortilli? To transcendencja z czystą klasą. Więc jeśli znów życie ci w twarz da mgłę, nie pytaj dlaczego, nie pytaj czemu mnie. Tylko znajdź kebaba, najlepiej z barana, i wróci ci wiara. I noc będzie wygrana. Więc siedzę na ławce, noc taka jak z kina, w rękach tortilla, a w środku bogini kuchni Bliskiego Wschodu, wołowina. Kurczak do wtóru, chrupie jak powinien, nie ocenia, nie testuje, on po prostu płynie. Nie pyta, czemu się nie udzielasz w grupie, nie mówi, facet powinien myć okna i kupić paprotkę w dupie. Nie ma wymagań, nie stroi się w szaty, nie znika bez słowa i nie rzuca aluzji z chaty. Nie rzuca zdań typu, nie jesteś zły, ale... Nie mówi, po prostu nie czuje, nie pytaj dalej. Nie tłumaczy, że to nie ty, to mój proces, bo kebab to konkret, nie zniknie w półmroku, nie zniknie w norce. Każdy kęs to afirmacja, jesteś w porządku, ziomie, nie musisz mieć pasji, dyplomów, siłowni i laurów w dłoni. Wystarczy, że jesteś głodny, uczciwy, a tortilla cię przyjmie, bez gierek i wątpliwych narratyw. Sos mieszany spływa mi po brodzie, jak łzy, które kiedyś płynęły po stracie. Ale to są łzy szczęścia, bo oto mam sens, mięso, tortilla i sos, trzy elementy jak zen.
I wtedy zrozumiałem, prawda nie tkwi w feedbackach, nie w komunikatach typu, przeczytaj między wierszami, frajerze, hech. Prawda jest w cichym chrupaniu w nocy, gdy kebab rozumie mnie bardziej niż ktoś, kto twierdził, że wciąż się z czymś moczy. Więc mężczyźni zbłąkani, zawiedzeni, zdradzeni, zostawcie analizy, zostawcie cienie. Nie szukajcie sensu w cudzych słowach bez treści, bo prawda jest w kebabie, tam, gdzie smak się mieści. Od tego dnia przestałem się miotać, nie ślęczę nad es em esem, nie chcę jeszcze pogadać. Nie pytam, czemu znikłaś, czemu tak to wyszło, bo wiem, że w życiu najważniejsze jest jedno. Ciepło. Ciepło tortilli, co otula jak koc, z cebulką i mięsem, i znów piękna jest noc. Nie muszę pracować nad sobą, bardziej się starać, nie potrzebuję wglądu, komunikacji i zrozumienia paragraf. Bo kebab nie gra w gierki, nie robi focha, nie mówi, to nie ty, to ja, ale muszę się trochę połochać. Nie robi testów, nie patrzy z ukosa, nie analizuje mojej duszy w świetle psychologicznego kokosa. W kebabie jest zen, tao, mądrość i siła, nie udaje, jest prosty, syty i jakże miły. Nie ma w nim trudnych emocji, nie ma wymówek, nie znika po trzecim spotkaniu z tekstem to był za duży ruch, mógł być kuferek. Od teraz żyję według kodeksu mięsa, każda tortilla to dla mnie święta księga. Sos mieszany, jak równowaga yin i yang, kurczak z wołowiną, jak balans serca i krwi pulsujący rank. Już nie pytam, nie błagam, nie czekam na znaki, bo wiem, że odpowiedzi nie leżą w cudzych braku reakcji. One są tam, w rogu ulicy, gdzie światło się świeci, w budce, gdzie kebab wciąż czeka, wierny jak pies i szczery jak dzieci. Więc jeśli życie cię rzuci w kolejny emocjonalny dół, nie szukaj sensu w kimś, kto z ciebie zrobił ból. Znajdź budkę, złóż ręce, złóż zamówienie, tortilla, mięso mieszane, sos mieszany, i czujesz oświecenie.